Ford i Toyota właśnie zszokowały cały przemysł samochodowy ogromną nowiną. Porzucają salony sprzedaży. To zmieni wiele rzeczy, w tym ceny, doświadczenia zakupowe, relacje z klientami, a nawet globalną gospodarkę. Pozwólcie, że wyjaśnię, co dokładnie się dzieje. Przez dziesięciolecia podążaliśmy znaną ścieżką producentów, którzy budowali pojazdy, wysyłali je do lokalnych dealerów, a następnie my, konsumenci, dokonywaliśmy zakupów w tych salonach. Miało to pewien urok, osobisty akcent, który sprawiał, że doświadczenie było wyjątkowe. Ale bądźmy szczerzy, w ostatnich latach te doświadczenia zostały zanieczyszczone i stały się okropne. To się zmienia. Ponadto preferencje konsumentów zmieniają się i poszukują bardziej usprawnionych, cyfrowych doświadczeń. Branża motoryzacyjna przechodzi sejsmiczną zmianę, a dwaj giganci branży, Ford i Toyota, wiedzą o tym. Śmiało wkraczają w model sprzedaży bezpośredniej konsumentom, eliminując tradycyjną sieć dealerską, która dominowała w sprzedaży samochodów przez ponad wiek. Teraz możesz pomyśleć, że to ryzykowny ruch. Ja też tak myślałem. Ale teraz, gdy zrobiłem rozeznanie, zaufajcie mi, ci motoryzacyjni tytani starannie obliczyli ten strategiczny zwrot. To nie jest odruchowa reakcja na obecne trendy, ale przemyślany plan, aby umieścić się na czele przyszłości branży. Widzisz, przyjmując podejście direct to consumer, Ford i Toyota dążą do stworzenia bardziej wydajnego, przejrzystego i zorientowanego na klienta doświadczenia zakupowego. Minęły czasy poruszania się po labiryncie salonów sprzedaży i targowania się o ceny. Ci innowatorzy motoryzacyjni wykorzystują ewoluujące potrzeby i oczekiwania współczesnych konsumentów, którzy pragną usprawnionego, cyfrowego sposobu zakupu swojego następnego samochodu. Wyobraź sobie, że za pomocą kilku kliknięć na smartfonie lub laptopie możesz zamówić samochód swoich marzeń, kompletny ze wszystkimi bajerami, bez konieczności wchodzenia do salonu. A co najlepsze, będziesz mieć pełne wsparcie i wiedzę specjalistyczną producenta, co zapewni bezproblemową i bezproblemową transakcję. Ale bądźmy realistami. Intencje stojące za tym nie są tylko po to, abyśmy zamawiali online i ułatwiali sobie życie. To jest głębsze, więc porozmawiajmy o tym. Motywację teraz wiem. O czym myślisz? Wszyscy przyzwyczailiśmy się do płynnych, spersonalizowanych doświadczeń we wszystkich branżach. Dlatego to robią. Bądźmy szczerzy, tradycyjny proces zakupu samochodu był, cóż, trochę kłopotliwy. Wszystkie te długie negocjacje, nieprzejrzyste ceny i taktyki sprzedaży pod presją. Jednak intencje stojące za tymi wielkimi korporacjami są, jak zawsze, nieco skomplikowane. Jeśli naprawdę chcesz wiedzieć, dlaczego to robią i jak to na ciebie wpłynie, musisz trochę głębiej zajrzeć i przyjrzeć się szczegółom. Widzisz, ci giganci motoryzacyjni nie podejmują śmiałych kroków tylko dla zasady.
Nie. Ta zmiana jest wynikiem złożonego współdziałania czynników, których celem jest zapewnienie im sukcesu i uzyskanie jak największego zysku. Oczywiście, dzięki temu bezpośredniemu podejściu konsumenckiemu Ford i Toyota dążą do stworzenia bardziej przejrzystej, wydajnej i po prostu przyjemnej podróży zakupowej samochodu. Koniec z pośrednikiem u dealera. Tylko ty, firma i samochód twoich marzeń. To brzmi dobrze, ale bardziej niż wszystkie te rzeczy, producenci chcą mieć możliwość uzyskania większej kontroli nad procesem sprzedaży, co jest najważniejszym motywem tej strategicznej zmiany. Bądźmy szczerzy, w tradycyjnym modelu dealerskim producenci samochodów, tacy jak Ford i Toyota, mają ograniczony wpływ na sposób prezentacji i sprzedaży swoich produktów końcowemu klientowi. Może to często prowadzić do niespójności w reprezentacji marki i ogólnym doświadczeniu klienta w różnych salonach dealerskich. A ta zwiększona kontrola wykracza daleko poza punkt sprzedaży. Pozwala tym producentom samochodów skuteczniej zarządzać całym cyklem życia klienta, od tej początkowej iskry zainteresowania, poprzez zakup, posiadanie, a nawet ostateczny odkup. Ale jest jeszcze jeden powód, dla którego to robią, i ten jest nieco kontrowersyjny. Dane. Nikt nie chce być szpiegowany i wykorzystywany do statystyk, ale możliwość zbierania bezcennych danych i spostrzeżeń bezpośrednio od konsumentów jest kluczowa. W tej cyfrowej erze dane są często nazywane nową ropą naftową i to z dobrego powodu. Dzięki bezpośredniej interakcji z klientami w całym procesie sprzedaży i poza nim Ford i Toyota mogą zgromadzić prawdziwą skarbnicę danych własnych. Informacje te mogą zapewnić im głęboki, niezrównany wgląd w preferencje, zachowania i punkty zapalne konsumentów. Wyobraź sobie, jaką będą mieć moc. Pomyśl o tym. Informacje i dane o tym, jak konsumenci konfigurują swoje pojazdy online, mogą pomóc w podejmowaniu decyzji o rozwoju produktów w przyszłości. Informacje o wzorcach przeglądania i ścieżkach zakupowych mogą pomóc zoptymalizować cyfrowy lejek sprzedaży. Dane po zakupie mogą dostarczyć cennych informacji na temat wzorców użytkowania pojazdów i zadowolenia klientów. Informując o wszystkim, od przyszłych wyborów projektowych po ukierunkowane kampanie marketingowe. Ale porozmawiajmy o głównym motywatorze, czynniku pieniężnym. I powiem wam, że to wielka sprawa. Przeanalizujmy to kawałek po kawałku. Ceny i logistyka. Niedawno Farley zrzucił bombę. Ford kosztuje aż $2000 więcej za pojazd, aby pozostać przy starym modelu dealerskim w porównaniu do eleganckiego podejścia Tesli bez dealerów. 2/3 z tego to po prostu palenie pieniędzy na reklamy i trzymanie samochodów zaparkowanych na parkingach. To jak płacenie czynszu za samochody, żeby się opalały. I tu jest haczyk. Ich ostatnie hity, Mustang Mach-E i F-150 Lightning, zniknęły z wirtualnych półek bez masowej kampanii reklamowej. Okazuje się, że zadowoleni klienci są lepsi niż efektowne reklamy. A szalone jest to, że według dealerów wiele z tych samochodów nie radzi sobie dobrze. Dealerzy zgłaszają nadwyżkę Mustangów Mach-E i F-150 Lightning, a podaż przewyższa popyt. Wielu nabywców pojazdów elektrycznych nie odwiedza salonów. Zamiast tego robią zakupy online.
A Ford chce ponownie zobaczyć ten początkowy wzrost sprzedaży i nie chce mierzyć się z niedoborami, gdy w końcu to nastąpi. Dlatego Ford nie pozwala, aby to wyzwanie spowolniło jego pęd EV. Producent samochodów inwestuje duże środki w produkcję, potrajając produkcję tych EV, co ponownie powoduje powstawanie coraz większych stosów na parkingach dealerskich. Spowodowało to, że niektórzy dealerzy odmówili nowych alokacji, co dolało oliwy do ognia. Ponadto tradycyjny model dealerski wiąże się ze znacznymi kosztami, w tym nieruchomościami, zarządzaniem zapasami i personelem. Wydatki te są ostatecznie odzwierciedlone w ostatecznej cenie płaconej przez konsumentów. Dzięki wyeliminowaniu tego pośrednika Ford i Toyota mają potencjał, aby znacząco obniżyć koszty dystrybucji. Oszczędności te można wykorzystać na wiele sposobów. Można je przekazać konsumentom w formie bardziej konkurencyjnych cen, potencjalnie zwiększając udział w rynku. Alternatywnie, można je ponownie zainwestować w badania i rozwój, przyspieszając innowacje w takich obszarach jak pojazdy elektryczne i technologie autonomicznej jazdy, albo po prostu zwiększyć rentowność, zwiększając wartość dla akcjonariuszy. Nie zrozumcie mnie źle, chociaż potencjał oszczędności kosztów jest znaczący, uświadomienie sobie tych oszczędności będzie wymagało znacznych początkowych inwestycji w infrastrukturę cyfrową, sieci logistyczne i możliwości obsługi klienta. Jednak w dłuższej perspektywie inwestycje te mają potencjał, aby przynieść znaczne zyski. Ponadto ta zmiana pozwala na lepsze zarządzanie zapasami pojazdów. Zamiast pozostawiać pojazdy na parkingach dealerskich, potencjalnie niezgodnie z lokalnym popytem, model sprzedaży bezpośredniej do konsumenta pozwala na bardziej zwinne podejście do produkcji na zamówienie. Może to obniżyć koszty związane z nadprodukcją i magazynowaniem, a jednocześnie umożliwić konsumentom większe możliwości personalizacji. Jednak ten ruch nie jest pozbawiony wyzwań, z którymi firma musi się zmierzyć z wielką ostrożnością i dalekowzrocznością. Demontaż długoletniej sieci dealerskiej, która od dziesięcioleci stanowi kręgosłup branży, nie jest małym wyczynem, a droga przed nią jest wybrukowana niezliczoną ilością przeszkód prawnych i operacyjnych, które producenci samochodów muszą pokonać ze strategiczną precyzją. Zanurzmy się więc nieco głębiej w samą złożoność tej transformacji. Wyzwania. Redefinicja roli dealera w tym nowym krajobrazie sprzedaży bezpośredniej do konsumenta będzie wymagać skrupulatnie zaplanowanego i etapowego podejścia. Takiego, które osiągnie delikatną równowagę między wytyczaniem nowej ścieżki sprzedaży a utrzymaniem dobrej woli u tych długoletnich sojuszników biznesowych. Niedopełnienie tego obowiązku może doprowadzić do zakłóceń w dystrybucji, batalii prawnych i potencjalnego wyobcowania ich lojalnej bazy klientów. Ale wyzwania na tym się nie kończą. Odejście od modelu dealerskiego może mieć również daleko idące konsekwencje dla lokalnych gospodarek, które od dawna polegały na tych przedsiębiorstwach jako głównych pracodawcach i podmiotach wnoszących wkład do bazy podatkowej. Efekty uboczne zamykania salonów dealerskich lub redukcji zatrudnienia mogą być znaczące, a Ford i Toyota będą musiały dokładnie rozważyć wpływ społeczny swoich strategicznych decyzji.
To cienka granica. Gdy ci tytani branży wyruszają w tę transformacyjną podróż, muszą poruszać się po skomplikowanej sieci prawnych, operacyjnych i społecznych rozważań. Droga przed nimi może być usiana przeszkodami, ale dzięki przemyślanemu planowi i niezachwianemu zaangażowaniu w swoją wizję, Ford i Toyota mogą utorować drogę nowej erze sprzedaży i dystrybucji samochodów. To z pewnością odważny ruch, ale taki, który ostatecznie może zmienić krajobraz branży. Innym poważnym wyzwaniem są znaczne inwestycje wymagane do zbudowania solidnej infrastruktury cyfrowej i możliwości obsługi klienta w celu wsparcia podejścia direct to consumer. Opracowywanie przyjaznych dla użytkownika platform online, integrowanie zaawansowanej analizy danych i tworzenie wydajnych sieci logistycznych to niezbędne elementy tej transformacji. Zapewnienie płynnego i angażującego doświadczenia klienta w trakcie całego procesu zakupu i posiadania jest najważniejsze, a firmy muszą dużo inwestować w szkolenie swoich zespołów obsługi klienta, aby sprostać zróżnicowanym potrzebom kupujących, od wstępnych badań po wsparcie posprzedażowe. Oprócz tego istnieje zarządzanie zapasami. Kolejna kluczowa kwestia, którą należy wziąć pod uwagę. W tradycyjnym modelu dealerskim pojazdy są fizycznie obecne na parkingu, co umożliwia natychmiastowe jazdy próbne i zakupy na miejscu. W podejściu Direct to Consumer ta natychmiastowa dostępność może być bardziej ograniczona, co potencjalnie wpłynie na doświadczenia klientów. Aby temu zaradzić, Ford i Toyota będą musieli znaleźć innowacyjne rozwiązania, takie jak oferowanie wirtualnych jazd próbnych, wdrażanie elastycznych opcji dostawy i usprawnianie procesu od zamówienia do dostawy. Zapewnienie, że klienci nadal będą mogli osobiście doświadczyć pojazdów i otrzymać swoje zakupy w odpowiednim czasie, będzie miało zasadnicze znaczenie dla utrzymania ich zaufania i zadowolenia. W końcu to klient jest głównym czynnikiem decydującym. Bez zadowolenia nas nie mogą zrobić nic. Ale to nie wszystko. Obsługa posprzedażna to kolejny obszar, który wymaga skrupulatnego planowania i realizacji. Dealerzy byli tradycyjnie miejscami docelowymi w zakresie serwisowania pojazdów, konserwacji i roszczeń gwarancyjnych. Ponieważ model sprzedaży bezpośredniej do konsumenta eliminuje tę lokalną obecność, Ford i Toyota muszą opracować kompleksowe plany, aby sprostać tym potrzebom konsumentów, potencjalnie poprzez połączenie mobilnego serwisowania, partnerstwa z zewnętrznymi dostawcami i strategicznego rozmieszczenia centrów serwisowych należących do marki. Ponadto poruszanie się po prawnym krajobrazie to kolejne ogromne wyzwanie, z którym muszą zmierzyć się firmy. Wiele stanów ma prawa i przepisy chroniące tradycyjny model dealerski, co sprawia, że przejście na podejście bezpośrednie do konsumenta jest złożonym i potencjalnie kontrowersyjnym przedsięwzięciem. Ford i Toyota będą musieli dokładnie zbadać implikacje prawne w każdej jurysdykcji i ściśle współpracować z decydentami, aby zapewnić zgodność i uwolnić pełny potencjał swojej nowej strategii sprzedaży.
I nie trzeba być geniuszem, żeby wiedzieć, jak wielką sprawą to będzie dla nas wszystkich, gdy branża będzie obserwować, jak ci giganci branży radzą sobie ze złożonością tej transformacji. Pojawią się cenne lekcje, które mogą ukształtować strategię innych producentów samochodów rozważających podobny ruch. A nie jest tak, że nie próbowali tego wcześniej. I nie mówię o Tesli. Pamiętasz program Toyota SmartPath? Popełnili wiele błędów i sprawy wymknęły się spod kontroli. Pozwól, że cię przez to przeprowadzę. Poprzednie próby, nowe podejście do sprzedaży bezpośredniej do klienta, zapoczątkowane przez Teslę, okazało się już ogromnym sukcesem, pozwalając im oferować klientom spójne ceny, brak opóźnień i ogólnie pozytywne doświadczenia zakupowe. Mimo że Tesla stanęła przed szeregiem ogromnych wyzwań w wytyczaniu tego nowego kursu, jej pionierski model został szeroko pochwalony i stał się inspiracją dla innych dużych producentów samochodów, takich jak Toyota, do pójścia w jej ślady. Dostrzegając wyraźne korzyści płynące ze strategii sprzedaży bezpośredniej Tesli, Toyota uruchomiła własne innowacyjne doświadczenie detaliczne SmartPath, zaprojektowane w celu zaspokojenia rosnącego zapotrzebowania na płynne transakcje cyfrowe, zwłaszcza w obliczu pandemii COVID-19. Program SmartPath umożliwia klientom rozpoczęcie podróży zakupowej samochodu całkowicie online, zapisanie postępów w spersonalizowanym cyfrowym garażu, a następnie możliwość kontynuowania procesu w salonie lub sfinalizowania zakupu całkowicie za pośrednictwem platformy cyfrowej. To ujednolicone podejście usprawniło doświadczenie użytkownika na stronie internetowej Toyoty, stronach internetowych salonów i w salonach stacjonarnych. Program SmartPath Toyoty z pewnością obiecuje zrewolucjonizować proces, ale wydaje się, że rzeczywistość nie dorównała efektownej fasadzie. Oczywiście, klienci mogli teraz wygodnie przeglądać, budować, a nawet zamawiać wymarzony samochód prosto pod drzwi, ale pod tym wszystkim odwieczna plaga marż dealerskich pozostała. Jednak pomimo tych nowych podejść podstawowe problemy nękające branżę uparcie trwały. Klienci z niecierpliwością oczekiwali prawdziwie transformacyjnego doświadczenia, takiego, które w końcu rozwiąże ich wieloletnie problemy. Niestety, wielka wizja Toyoty nie spełniła oczekiwań i program został bezceremonialnie zamknięty w 2022. Widzisz, samo stworzenie eleganckiej platformy internetowej nie mogło magicznie rozwiązać głęboko zakorzenionych problemów, które frustrowały kupujących od lat. Oczywiście program SmartPath oferował pewne mile widziane udogodnienia, ale nie poradził sobie z prawdziwymi problemami, uporczywymi marżami dealerów, które sprawiały, że porównywanie ofert było daremnym ćwiczeniem. Wyobraź sobie rozczarowanie klienta, który skrupulatnie bada i porównuje ceny w różnych salonach tylko po to, by odkryć, że na każdym kroku czyhają na niego irytujące marże. To wystarczy, by zatęsknić za dobrymi starymi czasami targowania się twarzą w twarz, gdzie przynajmniej linie frontu były wyraźnie wyznaczone. Więc się nie udało.
Ale rzecz w tym, że program mógł zostać uznany przez wielu za porażkę, ale w rzeczywistości ujawnił nieoczekiwany zwrot akcji. Podczas gdy ogólna opinia była taka, że był to błąd Toyoty, było w tym coś więcej, niż widać na pierwszy rzut oka. Salony samochodowe okazuje się, że kluczowym powodem, dla którego program się nie powiódł, było to, że sami dealerzy aktywnie chcieli, aby się nie powiódł. Salony samochodowe, tak jak każda inna firma, wydają się bardziej dbać o własne zyski niż o zadowolenie klientów. Pomyśl o tym. Zgarniają mnóstwo gotówki z takich rzeczy jak finansowanie, ubezpieczenia i rozszerzone gwarancje. Jasne, marża na samych pojazdach pomaga im w osiągnięciu wyniku finansowego, ale te dodatkowe usługi to coś, na czym naprawdę zarabiają krocie. A ponieważ coraz więcej osób zaczęło kupować samochody online, całkowicie rezygnując z dealerów, ci goście zaczynają odczuwać presję. Dlatego program Smart Path Toyoty był tak interesującym rozwiązaniem. Próbowali zakłócić status quo, eliminując dealerów z procesu sprzedaży, co oznaczałoby mniejszy zysk dla pośrednika. Ale jak prawdopodobnie możesz sobie wyobrazić, dealerzy nie byli zachwyceni tym pomysłem. Nie mieli żadnej realnej zachęty do sprzedaży pojazdów Toyoty za pośrednictwem SmartPath, kiedy oznaczało to rezygnację ze wszystkich tych lukratywnych dodatków i pakietów usług. Nic dziwnego, że program SmartPath nie podbił świata. Naprawdę rzucił światło na to, jak bardzo branża dealerska opiera się przyjmowaniu rozwiązań cyfrowych i unowocześnianiu doświadczenia związanego z zakupem samochodu. Toyota znalazła się w trudnej sytuacji, tkwiąc pomiędzy zadowoleniem klientów a pracą w ramach ograniczeń istniejących ram prawnych. Dlatego Toyota całkowicie wstrzymała ten program i teraz tworzy nowy, który daje im o wiele większą kontrolę nad całym procesem, od finansowania i ubezpieczenia po marketing i reklamę. Jako główny producent mają zasoby i wiedzę, aby poradzić sobie z tym wszystkim, zwłaszcza że Ford robi to samo. Ale wiesz, co mówią, postęp nie zawsze jest łatwy. Więc jaki jest plan? Cóż, tym razem nie tylko zmieniają biegi, ale wymieniają całą skrzynię biegów. Stałe ceny? Pewnie. Czy tak, jakby wzięli stronę z podręcznika bez zbędnych ceregieli. Salony samochodowe przechodzą gruntowny remont, przekształcając się w centra serwisowe high-tech. Wyobraź sobie, że wchodzisz do centrum Forda nie po to, by kłócić się o ceny, ale by dostroić swój samochód, popijając latte. Brzmi całkiem słodko, prawda? Teraz zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Dyrektor generalny Forda Jim Farley jest w pełni za tą cyfrową zmianą. Mówi o 100% transakcjach online i bezpośrednich dostawach. To jak Amazon Prime, ale dla samochodów. I posłuchajcie, on zdejmuje kapelusz przed Teslą i tymi innowacyjnymi chińskimi producentami samochodów za przecieranie szlaku. Ale Ford nie tylko próbuje dotrzymać kroku Tesli. Oni celują w pole position. Niższe koszty, płynniejsze doświadczenie zakupowe i odrobina tego fajnego czynnika Tesli. Ford szykuje coś wyjątkowego.
A co najlepsze, zabierają ze sobą swoich dealerów na tę szaloną przejażdżkę. To jak oglądanie, jak twój ulubiony klasyczny samochód przechodzi futurystyczną metamorfozę. Ale z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność, prawda? Dealerzy stoją w obliczu sytuacji dostosuj się albo wygiń. To tak, jak wtedy, gdy smartfony trafiają na rynek. Albo wsiadasz na pokład, albo zostajesz ze sprzedażą telefonów z klapką. Moim zdaniem to krok na właściwej drodze. Ale co myślisz? Daj mi znać w komentarzach. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.